Witam cieplutko na swoim kanale Czarownica Albina. Dzisiaj przedstawię Wam pierwszy portret polityczny i one będą wychodziły, te portrety polityczne, co tydzień w sobotę, tam około godziny dwudziestej. I to taki cykl będzie, tam z osiemnastu polityków wybrałam, takich z różnych krajów i też z Polski dużo jest, i także te osoby będą jak gdyby rozpatrywane w sensie kart, czyli taki klucz do ich wnętrza będę starała się Państwu pokazać, czyli jaką mają tam naturę, czym się kierują i jakie mają cechy pozytywne, negatywne. I to pierwszą osobę, którą przedstawię dzisiaj, to jest właśnie nasz premier Donald Tusk, czyli jego pierwszego bierzemy jako ten najważniejszy w rządzie na tapetę i rozkładamy go na czynniki pierwsze. Zobaczymy, co tam nam uda się odkryć, co on ukrywa, co jest jawne, co jest na wierzchu, jakie ma cechy. Czyli teraz mam tu pytania, jest ich dosyć sporo, więc myślę, że wyczerpiemy wszystko, co, co jest możliwe. Kamerę kieruję teraz na karty i będziemy rozkładać. Widoczne są karty, tu mam, potasuję ich. I teraz pierwsze pytanie, które tu mam spisane, te pytania, bo ich jest tak sporo i będę rozkładała pierwsze, na pierwsze pytanie. Jaką osobą jest Donald Tusk? Jaka jest jego prawdziwa natura, którą ukrywa przed światem? I teraz włożymy pięć kart. Wiecie, tu siła, siła, kolejna karta to jest mag, jest to jego natura. O. I mamy tutaj takie karty siła, mag, sześć buław, diabeł i król monet. Czyli którą ukrywa przed światem, to jest, że manipuluje, robi wszystko to ze względu na siebie. Jest takim indywidualistą. Jego natura to jest taka dążenie do władzy za wszelką cenę i taki materializm, który jest dla niego najważniejszy. To jest taki autorytet, że to jest taki poważny, stabilny gościu, tylko że to jest siła fizyczna i to jest taki, jego natura to jest taka, którą ukrywa, że on jest taki wielki i że wie, że wszystko to, co robi, to do, doprowadza go do, do zwycięstwa, ale niestety ukrywa tą złą naturę, którą przedstawia nam diabeł, czyli osacza się i to jest człowiek, który przed światem ukrywa swoje nałogi, bo karta diabła to są nałogi, czyli to jest taka karta, że to można powiedzieć wcielony diabeł. I zamknę to na tym diable.
Wszystko robi właśnie, żeby wyjść na zwycięzcę i że ma, jest taki, ukrywa swoje demony, które posiada. Czyli tak naprawdę to jest słabym człowiekiem i ukrywa tę swoją słabość, wychodząc na takiego, że jest despotą, ukrywa to przed światem. I teraz jakie są jego realne działania i realne jego motywy? Realne jego działania. Czyli w tym momencie to on tak nie dostrzega jak gdyby tej rzeczywistości, czyli tu są te trzy, to, to są jego realne motywy, że on odcina się jak gdyby od rzeczywistości i tak stworzyć chce coś nowego, to tak nagle i ma nadzieję, że to wszystko, co on robi, to on robi dobrze i zgodnie z prawem. I czym on się tak naprawdę kieruje tutaj? Ma taką nadzieję, że działa w dobrym kierunku, że wszystko jest fajnie spostrzegane, bo on działa zgodnie ze swoim prawem i z rozumem, że tak sprytnie działa. A tak naprawdę zobaczymy, czym się kieruje. Ma taką nadzieję, że jest fajnie odbierany i że to realnie on tak szybko reaguje na, na wszystkie sprawy, które dotyczą państwa i, i kraju. A czym się kieruje? Czy się kieruje strachem? Nie, on się nie kieruje strachem. On się po prostu nie robi tak naprawdę nic w tym kierunku. Ma tam swoje wizje i to nie jest strach. On jest po prostu na siebie tylko skoncentrowany i obawia się tak naprawdę, że jego sytuacja może się zmienić i że będzie musiał walczyć o władzę, bo tutaj, że nie robił nic i teraz obawia się, że to wszystko się zmieni i będzie musiał walczyć, bo do tej pory fajnie mu się działo, a teraz kieruje się tak naprawdę na swoją osobę i na strach, że może się coś w jego życiu zmienić na gorsze, czyli kieruje się strachem i wtedy działa właśnie na podstawie tego, żeby go nie wyrzucono z tego stołka, na którym jest. Czy kieruje się swoim ego? Tak, oczywiście, i bo tu jest wiara, kapłan wyszedł, czyli kieruje się ego, że on to jest taki prawy, że taki przywiązany do korzeni, do tradycji, że tu on działa zgodnie ze wszystkim, że tu lepiej być niż mieć, czyli to cały egoizm przez niego przemawia tą jedną kartą, nawet nie będę dociągać do tej karty żadnej karty. Czy kieruje się chciwością? Tak, kieruje się tym, że on jest władca, on ma tyle w sobie zapału i tyle ma mm, miłości i że po prostu tu u niego to czara się przelewa z tej chciwości, że tu już tyle, bym powiedziała, było pracy, tyle wysiłku, żeby właśnie ten despota Z tą kartą i z tą kartą, że to jest chciwość, która nie pozwala mu w tym momencie spać, bo to jest karta depresji, ta dziewiątka. Traci siły na tym swoim jej chciwości, bo tu jest chciwość i tu jest bezsenność, czyli jest przerażony tym, że wszystko mu zostanie odebrane, bym powiedziała, jeżeli straci władzę. Czy jest ideowy? Nie jest ideowy, tylko myśli, żeby nie znalazł się na bruku i żeby o sobie tylko myśli. Nie myśli wcale o tym, że ktoś mu tylko, że zadaje cios i on na tym się skupia, żeby jemu nie było źle w życiu i żeby nie musiał zostać zdradzony. Jak jest postrzegany naprawdę przez współpracowników? O, proszę, diabeł. To już nie będę dociągać nawet karty. Jest tak spostrzegany, że oni się go boją. No, on ich osacza. Oni chociaż mogą się uwolnić od tego człowieka, ale tak jest spostrzegany, że jak demon, że nad nimi wisi i, i, i nie, to takie fizyczne obciążenie. O, i że ich oszukuje, bo mamy tutaj siódemkę. I że ukrywa pewne rzeczy, że oni po prostu przez niego oszukiwani i jest to materialista i tylko o sobie myśli, egoista i tylko buduje swoje imperium skierowane na siebie, czyli on po prostu niby są w koalicji, niby jest to związek, ale to jest taki oparty na strachu i na kłamstwie sojusz. Czy wzbudza szacunek do, do, do współpracowników, do ludzi? Nie, bo ta karta mówi, że tu jest walka i tak oni się czują przegrani, pokonani przez niego. Różne chwyty używa do tego, żeby uśmierca praktycznie wszystko i trzeba od początku jakby tworzyć, czyli spopiela wszystko, czego się dotknie. Nie ma szacunku. Jest strach i jest bardzo mm, konserwatywny, jest bardzo rygorystyczny i tak jak gdyby mają żal do niego, że zbyt jest do, konserwatywny w sensie do pracowników, że nie ulega, tylko siebie uważa za najbardziej mądrego. A oni płaczą i po prostu wyobrażają sobie, że to jest taka, to jest taka tęsknota y, do takich fajnych układów, takie y, widzą, że to, to, co tu jest na dole, czyli tutaj są trzy kielichy, czyli radość prysknęła, że nie wzbudza szacunku, tylko żal i taki smutek, że coś zostało stracone i nie ma bezpowrotnie. Piątka to jest strach i żal po czymś, po tym, co się straciło i co mogłoby się wydarzyć. Czy wzbudza lęk? Tak, wzbudza lęk, bo sam, sam księżyc to już są lęki i obawy. Oni się nawet kłócą o to. Niby w jednym celu pracują, skupiony tylko na sobie i tu się skupia, że niby taki opiekuńczy, ale tak naprawdę dla siebie. On wzbudza lęk, bo on Myśli tylko o sobie i o tym, jak się wzbogacić i jak się ulokować w danym miejscu, w którym przebywa. Jest skupiony na sobie, na swoich tech i też się wzbudza lęk. I tu walczą o to, bo mają obawy i mają lęki, że mogą coś tam stracić, dlatego jest skupiony na sobie i na tym, co on zdobył w tej dziedzinie politycznej w swoim życiu. Czy jest szczery wobec współpracowników swoich? Działa. W sumie to tak troszeczkę, nie wiem, on ukrywa pewne rzeczy i tutaj on uważa tak naprawdę, czy jest szczery. Szczery jest tylko wobec siebie i pewne rzeczy jakby w samotności przepracowuje i tam nie zauważa tych ludzi i nie liczy się z nimi, zamyka siebie jak gdyby wobec ludzi, czyli nie jest szczery, nie mówi prawdy, nie dostrzega tego, że ludzie się go mogą obawiać i że czują taki ciężar jak gdyby tej osoby, która jest ich szefem. I teraz mamy kolejne pytanie. Jak jest widziany przez społeczeństwo, czyli przez nas Polaków, jak jest widziany w rzeczywistości Donald Tusk? No i co tutaj można powiedzieć? Te karty już mówią same za siebie. Większość Polaków ma do niego żal. On wie, właściwie przeczekuje jak gdyby tą sytuację, że odkłada, że nie działa, że wycofuje się z pewnych obietnic. Tutaj ludzie czują do niego żal, że, że stracone jest wiele rzeczy i w rzeczywistości naprawdę nie widzą możliwości, żeby to się zmieniło, bo ta śmierć mówi o tym, że już żeby przestali walczyć, żeby przez, wycofali się jak gdyby z tego, wycofał się z tego życia, że coś nowego trzeba stworzyć, bo to wszystko, co do tej pory było, zostało spopielone, zniszczone i w rzeczywistości to, to widzą go ludzie, że on prowadzi do takiego, do takiej walki tylko o stołki, o nic więcej i tylko dla siebie, a resztę ludzi nie zauważa, ani Polski nawet nie zauważa i to powinno odejść bezpowrotnie to, co jak jest widziany przez społeczeństwo, że powinien odejść i coś nowego trzeba stworzyć. Jakie są jego cienie, czyli takie złe cechy, które posiada. No, jego złe cechy to jest ten rycerz, jest taka nadzieja też, czyli złe takie cechy to jest tak, rycerz mieczy to jest tak jak Don Kichot niby, czyli w-, walczy z wiatrakami, a potem jest, że idzie jak huragan, czyli takie dwie osobowości i że ma taką determinację, to są jego takie złe cechy, że za wszelką cenę chce być spostrzegany jako ktoś, kto jest autorytetem, kto ma intuicję, kto potrafi działać, potrafi zarządzać, ale tak naprawdę to przemawia przez niego pycha, duma i aktorstwo, bo tak się mówi, że gra jak aktor królowa buław i ta karta jak gdyby osłabia tą kartę i ten żal, czyli żal jest taki, to są jego takie cechy. Nie, zabawa się skończyła, on, to są złe cechy. On myśli o tej, tym jednym kielichu, który jeszcze tu powinien być, ale go już nie ma. On już jest w chmurach, czyli nie zauważa jak gdyby rzeczywistości, która się dzieje i nie otwiera się, czyli jest to takie jakby zamy-, o, otwiera, czyli złe cechy jego są takie, że drzwi zamyka i nie chroni jak gdyby tego państwa i nie chroni w rzeczywistości nas, nie otwiera się na potrzeby społeczeństwa. Jakie ma ukryte cechy wstydliwe, czyli kompleksy. Tu są kompleksy, siła, która tam w tym, czyli że on ma demony swoje i z którymi musi walczyć i to ukrywa. I to właściwie tak ukrywa, że nie wie, w którą stronę ma y, właściwie to skierować. Czyli to są jego takie, że on do władzy niby doszedł i to są jego cechy takie, że on ukrywa, że on został pokonany, że przegrał to, tą walkę polityczną i ukrywa to, te kompleksy swoje, że nie dał rady, jak gdyby, że już nie ma siły i tak naprawdę to wszystko mu się zawaliło i on to ukrywa. Musi to odbudować na nowo i tak naprawdę to nie wie, jak to odbudować, bo zniszczyło mu się i to są takie jego kompleksy, że on nie dał rady tego udźwignąć, bo skupił się za bardzo na sobie, czyli można powiedzieć na, na tym, żeby partia doszła jego do władzy i w tym momencie tą władzę trzeba utrzymać za wszelką cenę, bez względu na wszystko, co się będzie działo. I teraz do tego takiego ta rzeczywistość to konflikty wewnętrzne, jakie on ma. O, czyli on teraz walczy tak naprawdę z całym światem. Czyli praktycznie walczy nawet ze swoimi, którzy go wynieśli do tej, to są jego konflikty wewnętrzne. Walczy ze sobą i z tymi, co go wynieśli do tej władzy, czyli też praktycznie walczy ze swoim jak gdyby autorytetem, który i zamyka się. To się stało dla niego jak gdyby takim ciężarem i ma ten konflikt i dostrzega, że wszyscy chcą go oskubać, okraść i jest w tym sam tak naprawdę. I tak na dobrą sprawę to sprawiedliwie, że jest sam, bo do tego doprowadziły te jego konflikty, to czego dokonał przez swoją pracę i postępowanie. Jakie są jego najważniejsze cechy pozytywne? No to są takie dosyć ważne cechy. Jest, nie można powiedzieć, jest pracowity, on jest bykiem tak naprawdę. I wiara jest bykiem, czyli kapłan jest bykiem. Czy jest konserwatywny, to są jego tego i on też potrafi pracować i zarabiać pieniądze i tworzyć dzieła swojego, swojej pracy. Czyli tak naprawdę skupia się, to są pozytywne, na tej materialnej części swojego życia, czyli tak uczciwie to jest takie, że tworzy wszystko, co by jemu pasowało. I to są jego pozytywne cechy, bo on myśli o tym, żeby i walczy o to, żeby osiągnąć, ale we własnym kierunku. No i też tak naprawdę to ma takie marzenie, to jest jego takie marzenie i takie, że w przeszłości, takie wspomnienie, że było tak fajniej i że to się wszystko tak ułożyło, że coś nowego stworzył, bo tu są te kwiaty, coś się rozwinęło, ale tak w rzeczywistości to jest tylko wspomnienie i też tu to jest taka pozytywna cecha, że tak patrzy, jakby to jest taka przyszłość, którą trzeba jak gdyby urzeczywistnić, bo w tym momencie to jest wspomnienie, ta karta szóstki. I to, jak to wpływa na działania publiczne, te, te jego te cechy pozytywne, czyli myśli o tym, o tej szóstce, jak to wpływa. No i właśnie to wpływa tak, że on się zamyka, ogranicza się tylko do siebie i skupia majątek wokół siebie i wszystko to, co się dzieje, to on robi to niby publicznie działa, że tu się wszystko otwiera, ale niestety to jest karta depresji, czyli wpływa to tak, że on się zamyka na siebie, a inni, kurczę, nie mają, nie mają jak spać i są przerażeni tą sytuacją, która się wydarza. I czara się już przelała tego jego działania, że to niby tylko wspomnienie z tej szóstki tu jest, a tu czara się przelała. Czyli tu zamiast y, miłość, związki i uczucia, to jest dolewane są czara goryczy. Pozostała w ludziach. Tak, te cechy pozytywne wpływają na to, że osłabia ta dziewiątka te kielichy, czyli nie ma tam uczucia, nie ma tam miłości i tak to działa. Jakie są jego najważniejsze cechy negatywne? Czyli to jest w negatywie, czyli walczy zacięcie i używa wszystkich możliwych rzeczy, żeby wygrać, co sobie założył. Czyli jego negatywne cechy to, że on nie chroni, on chroni tylko siebie, tak naprawdę we własnym kierunku tylko działa, zamyka te drzwi, nie chroni, nie stabilizuje, czyli nie pozwala się cieszyć. I jest ten żal, czyli kolejna czwórka, czyli to są te jego cechy, że nie czuje się stabilizacji. Czar trzech kielichów prysnął, zabawy i takiego wspomnienia i takiego świętowania prysnął. I to są jego cechy, że żal pozostaje po po tym działaniu i to są jego te negatywne cechy, że nic nie zrobi. I kolejna królowa buław, czyli tylko gra i oszukuje wszystkich w koło, czyli jest to, wygląda jako osoba, która się opiekuje, która dba o innych. Niestety jest to negatywna cecha, to jest, że nie dostrzega wokół siebie potrzebujących ludzi i tym, że trzeba się nimi zaopiekować, bo wymagają tego, bo podpowiada ta karta. Król kielichów też jest w negatywie właśnie, że nie dostrzega, że komuś potrzeba pomocy, bo to jest negatywna cechy, więc o negatywne cechy odbieramy jako te odwrócone karty, jakby była odwrócona karta. Jakie siły zewnętrzne, jawne i niejawne są? Czyli jakie siły zewnętrzne jawne są? O, czyli siły zewnętrzne, no to państwo, jakieś prawo ustanowione różne, Unię Europejską można porównać do tego, że to są jawne siły zewnętrzne, które na nas wpływają na niego, czyli Unia. I mamy przez to biedę, czyli tu tak naprawdę to jest jawne, to nie dostrzega innych możliwości oprócz Unii do robienia się czegokolwiek w Polsce. I tutaj jest też jawne jest to, że zbyt wiele marzy tak naprawdę i siły zewnętrzne to są jakby obce państwa, czyli inne państwa, inna polityka wpływa na to, że nasze marzenia i jego te wizje nic nie mają wspólnego z rzeczywistością, która jest. I tu trzeba niestety urealnić jakby to, i to jest jawne, że to się nie sprawdza z tym, co my rzeczywiście widzimy, bo to jest tak naprawdę nierealne. I teraz niejawne siły. Sił niejawnych to tak naprawdę to nie ma. Tu można powiedzieć, że tam nie ma żadnego ruchu, czyli nie, nie, to jest, że on nawet nie wie, że, bo to osłabia tą kartę. Kapłanka wie i tu jest bez, bezruch, i tu jest bezruch, czyli te, co nie zdaje nawet sprawy, ile jest tych takich innych osób czy innych państw, które wpływają na politykę i na decyzje polityczne. Czyli on właściwie sam nie podejmuje decyzji, to Unia za niego podejmuje, to inni podejmują te decyzje, inne państwa i tak naprawdę to nie umie nawet jak gdyby. I tu jest walka, czyli obce państwa, media, nie ma żadnego ruchu i jest tylko walka, żeby to nie wyszło na jaw i żeby nie czuć się pokonanym. Czyli te wpływy na jego siły zewnętrzne mają duży wpływ, bo to są inne państwa, inni ludzie i tak naprawdę to jest takie dzikie, taka zemsta wpływowych ludzi, żeby cokolwiek ugrać na tych decyzjach politycznych. Jak będzie wyglądać jego przyszłość polityczna? O, królowe, Weźmiemy teraz to. Będzie jego przyszłość, będzie się tam działo dużo i tutaj można powiedzieć, że stabilnie w miarę będzie. Kobiety tam właściwie, będzie więcej kobiet rządzić i zmieni się, jak gdyby wpływ polityczny będzie większy kobiet w przyszłości niż mężczyzn i to kobiety będą triumfować w tym jego politycznym życiu, czyli kobiety będą miały duży, duży wpływ i to naprawdę silne są kobiety, a tutaj mężczyźni będą trochę jak gdyby chowani pod płaszczykiem masek. Jaka jest karma? Czy ją przepracuje Donald? No karma jest, musi się jeszcze wiele nauczyć, musi się odciąć od wielu rzeczy. Ma przestać marzyć, ma zacząć działać, bo inaczej będzie bieda. Musi zacząć dostrzegać to, co się dzieje w kraju. My tutaj żyjemy biedniej i że tu nie ma mieszkań nawet. Musi, przepra- musi nauczyć się i zobaczyć, że są inne jeszcze możliwości zdobywania czegokolwiek w życiu, urealnić jak gdyby te marzenia w rzeczywistość, bo inaczej to będzie bieda i musi to przepracować, a na razie to nie ma widoków. On się skupia tak naprawdę na sobie i na tym, jak on ma działać. Jest po prostu ograniczony i musi się nauczyć zauważać innych ludzi, nie tylko siebie, bo ta osoba na dwójce jest skupiona zbytnio na sobie, więc musi nauczyć się działać z innymi i zauważać potrzeby innych, czyli tak można powiedzieć nas Polaków, potrzeby państwa polskiego, potrzeby, które są jak gdyby skierowane w stronę Polski i Polaków, a nie tylko siebie zauważać i swoje bolączki, rozpacz swoją. I teraz czego powinien unikać w tym życiu? Powinien unikać zbytniego skupiania się na materialnych rzeczach i na pięciu, pie, żeby przestał walczyć tak usilnie o władzę i o pozycję w rządzie i w tym, co robi, i żeby przestał być takim dyktatorem, można powiedzieć, bo to jest, powinien tego unikać, że władza nie jest absolutna, że jego stanowisko nie jest mu dane na zawsze. Musi po prostu unikać jak gdyby takiego jednowładztwa i jednogłośnego swojego. Musi to zmienić, bo świat nie jest czarno-biały. Świat jest różnorodny i musi też wiedzieć, że Te konie są porywiste i mogą zaprowadzić go w złym kierunku, gdzie może się wywrócić i tego musi unikać, że nie on wszystko wie najlepiej, tak, bo są różne możliwości i są różne sytuacje i trzeba dostrzec, że jeszcze gdzieś tam jest inna droga, tylko trzeba odpowiednią drogę wybrać, w odpowiednim kierunku podążać tym rydwanem, który powozi, czyli tym, co robi w życiu, jak rządzi naszym krajem. Jakie jest przesłanie życiowe dla Donalda Tuska? Przesłanie życiowe. Mak, rydwan. I znów te dwie dwójki. Dwójka znaczy i ten y, król buław, czyli przesłanie dla niego to jest takie, że przestań to robić. Zacznij też dawać coś dla ludzi, dla państwa, nie tylko brać i decydować o tym jako jedna osoba i to jeszcze taka despotyczna, charyzmatyczna, ale tylko we własnym celu, bo tu jest strzelec i tu jest skorpion, czyli jest to charyzma i taka celność strzelca i takie cele, które sobie wybiera w życiu i bez, i nie chce się w, in, w żadną stronę podporządkować, tylko we własnym interesie działa i to z takim naciskiem, że to on jest najważniejszy, najmądrzejszy i najlepiej rządzi partią i krajem i Polską. Czyli to jest taki portret polityczny. Także pierwszy ten portret Donalda Tuska i będziemy teraz następny portret za tydzień robili. I niech Państwo zgadną, kto to będzie. Może jeszcze macie jakieś swoje pomysły, piszcie, komentujcie, oceniajcie, klikajcie łapki w górę, suby dawajcie. Do miłego usłyszenia i zobaczenia za tydzień na portretach politycznych. Żegnam Was cieplutko.